Siemano, siemano, tutaj Gumiś, a ten kanał to Potęga Wokalu. W pierwszej kolejności dziękuję wszystkim za życzenia urodzinowe, kochani. Jestem już starym człowiekiem i z tego powodu słucham muzyki w bardzo, bardzo konkretny sposób. Zakorzenione jest u mnie słuchanie płyt. Dzisiaj troszeczkę o tym sobie pogadamy. Jann wydał płytę. Moi drodzy, ja intencjonalnie, świadomie zacząłem słuchać muzyki pod koniec lat 90. To były czasy, kiedy nie było internetu, nie było streamingu, a muzyki słuchało się najczęściej z przegrywanych płyt oraz kaset od jakichś znajomych, od sąsiadów. Często była to muzyka nieoryginalna, po prostu piracka, no właśnie naniesiona jakąś nagrywarką na kasetę bądź też na płytę CD. Wtedy, żeby posłuchać naszego ulubionego artysty, często trzeba było po prostu kupić bądź też przegrać od kogoś całą jego płytę. Dlatego do dzisiaj mi to zostało, że traktuję taki odbiór muzyki jako ten mój ulubiony. Uwielbiam słuchać całych płyt danych artystów. Są płyty, które kocham całym sercem, w całości, jako dzieło. Dzisiaj muzyki słucha się w taki sposób, że mamy swoich, powiedzmy, ulubionych artystów, swoje ulubione zespoły, ale ogólnie rzecz biorąc słuchamy często składanek albo słuchamy jakichś takich kompilacji z ich całej kariery, bądź też playlist na Spotify'u, na YouTubie generowanych albo przez nas układanych, albo generowanych właśnie przez platformę streamingową. Ja, kochani, bardzo lubię słuchać muzyki właśnie w taki sposób, że daną płytę, zbiór piosenek, często 10, kilkunastu może piosenek, często trwający od pół godziny nawet do godziny, traktuję jako jedno dzieło, jako taki wyraz artystyczny człowieka bądź zespołu, który skupia się na konkretnym etapie życia danego twórcy, jest wyrazem jego emocji, jego przemyśleń. I mam mnóstwo płyt, które znam na pamięć w całości i są oczywiście płyty, które mają, dajmy na to, 10 utworów i każdy jeden z tych utworów mógłby stać się singlem, mógłby stać się hitem. I tutaj na myśl przychodzi na przykład jakiś Linkin Park z pierwszymi płytami, czy wiele, wiele innych dzieł mojej młodości. Ale tak jak powiedziałem, płyty danego artysty ja traktuję jak książka, w której każdy kolejny utwór jest pewnym rozdziałem. I tak należy też traktować nowe wydawnictwo Janna. Jest to dosyć krótka płyta, siedmioutworowa. Są takie płyty, które właśnie Mają na przykład 10 utworów i dosłownie 10 hitów takich reprezentatywnych dla danego gatunku muzyki, ale są też takie płyty, których kapitalnie słucha się w całości, mimo tego, że nie mają jako tako hitu radiowego czy jakiegoś reprezentatywnego utworu w ogóle. To, co mi na myśl przychodzi, to na przykład pierwsze płyty Komy, gdzie te utwory nie były radiowe, ale cała płyta Pierwsze wyjście z mroku czy Zaprzepaszczone siły Wielkiej Armii Świętych Znaków to były takie naprawdę bardzo wciągające i nieoczywiste książki, do których chciało się wracać i za każdym razem czytając, czy też słuchając właśnie tej płyty, czy przekładając na tą nomenklaturę książkową, czytając każdy rozdział, znajdowało się coś nowego, coś ciekawego, coś, co nas interesowało zupełnie inaczej niż przy pierwszym przesłuchaniu, tak? Przychodzi mi na myśl cudowna płyta zespołu Kat pod tytułem Ballady, gdzie było 6 ballad bardzo wolnych, bardzo klimatycznych i mimo tego, że nie było na tej płycie żadnych hitów takich typowych, no to tej płyty jako całości słuchało się po prostu tak o za jednym podejściem. Jann wydał płytę I store my fear and my pain in the nape of neck. Płyta, którą ciężko określić jako long play. Płyta, którą raczej trzeba określić jako przedłużone EP. Trwa dosłownie 20 kilka minut. Nie liczyłem, nie sprawdzałem dokładnie. Fajnie, że taki młody artysta nagrywa, wydaje to w formie krążka, bo to jest bardzo, bardzo ogólnie dzisiaj rzadko stosowana metoda, ale naprawdę można dużo lepiej zrozumieć artystę, słuchając takiego ciągu myśli, które ma, tak? Ta płyta jest bardzo spójna, ja muszę to powiedzieć od samego początku. Ona zabiera nas gdzieś w głąb tego artysty i nie ma absolutnie ani jednego hitu. Tam nie, żadna piosenka nie jest gladiatorem, umówmy się. Ale jest coś innego, co na pewno do tej płyty przyciąga. Ja przesłuchałem ją kilkukrotnie tutaj przed nagraniem tego odcinka. Ja przesłuchałem tą płytę kilkukrotnie przed nagraniem tego odcinka i naprawdę to jest bardzo taka mocno emocjonalna podróż. Płyta ma, tak jak powiedziałem, zaledwie 7 utworów. No i może przejdźmy do nich. Pierwszy utwór to Floating, zaprasza nas w tą przestrzeń, Janna, w taką mocno osobistą przestrzeń. Jest to piękny, taki chóralny, taki troszeczkę nawet bym powiedział cerkwicko-stylowy taki song oparty tylko na harmonicznych wokalach. Piękne zaproszenie do tego świata, do tego flow płyty, która już będzie miała bardzo podobne tempo do samego końca.
Fajnie to zaprasza, fajnie tutaj się wchodzi, nastraja się do tego klimatu. No i przechodzimy bardzo szybko do drugiego utworu. Drugi utwór pod tytułem Nostalgia to jest moim zdaniem najlepszy, najbardziej emocjonalny kawałek na tej płycie. Kawałek, który mi osobiście się najbardziej podoba, bo ma piękną linię, jest odpowiednie wyważenie pomiędzy warstwą elektroniczną a taką emocjonalno, operowo, rockową nawet Janna, gdzieś tam są te emocje. Fajnie ten utwór się buduje, bardzo fajnie się kończy, słychać takie mocne emocje przekazane w tym właśnie kawałku.
Oh, someone shot their kids, could have been you, but it's not.
Ogólnie moja ulubiona pozycja na tej płycie, taka najbardziej wydaje mi się hitowa też jednocześnie, bo jest taka dosyć dynamiczna w porównaniu do innych utworów. Później przechodzimy bardzo płynnie do utworu Arachnofobia, który już gdzieś tutaj, na który już reagowałem, na którego już słuchałem razem z wami na tym kanale, także pewnie tutaj gdzieś będzie odnośnik, także ten utwór bardzo ładnie nawiązuje do utworu Nostalgia, podobnie jak kolejny utwór na tej płycie, który chyba był pierwszym singlem wydanym z tej płyty i on się tutaj znalazł, czyli utwór Letter, który tam napisany jest też bardzo emocjonalny list do rodziców, tak to się interpretuje. Także też słuchałem go już na łamach tego kanału. Zapraszam was do obejrzenia tego odcinka, gdzie mówię właśnie o tym kawałku, który jest tak emocjonalny, że naprawdę aż tutaj ciężko coś powiedzieć, bo jest bardzo przygnębiający z jednej strony, z drugiej strony naprawdę idzie wczuć się w klimat tego. On jest troszeczkę inny niż reszta płyty, jest bardziej fortepianowy, być może był też nagrywany w nieco innym czasie, bo troszeczkę brzmieniowo różni się od całości, od całej płyty. Kochani, no i to już tak naprawdę jesteśmy, wiecie, na półmetku, ale jesteśmy tak blisko emocji Janna, tych właśnie nostalgicznych, tych emocji, jeżeli chodzi o wspomnienia, o takie przemyślenia niektórych rzeczy, powrót do przeszłości. Jesteśmy w samym wnętrzu artysty po utworze Letter i to jest naprawdę aż takie może być co dla niektórych przygnębiające, ale dla mnie naprawdę zanurzenie się jakby w ten rodzaj emocji, przeanalizowanie tych tekstów to jest rzecz bardzo taka osobista i bardzo coś, co ja kocham w muzyce, to jest to, że zawsze możesz odnieść utwór danego artysty do swojej sytuacji i tutaj to jest. Tutaj te utwory są napisane w taki sposób, że mimo tego, że są mega osobiste i dotyczą konkretnych sytuacji w życiu Janna, to każdy słuchacz może troszeczkę zinterpretować to pod siebie i troszeczkę jakby poczuć te same emocje, które w danych sytuacjach Jann przeżywał. Może sobie przypomnieć, że on podobne emocje w jakimś konkretnym momencie życia przeżywał. Mega głęboko jesteśmy. To nie jest płyta dla wszystkich. Ja na tym etapie już powiedziałem, że to jest mega depresyjny i nostalgiczny album. To jest rzecz turbo osobista. To jest rzecz, której ja jak poznałem Janna w momencie, kiedy wydawał Gladiatora i te kolejne utwory, 2 czy 3 single kolejne, to nie sądziłem, że ten artysta aż tak się, jakby to powiedzieć, uzewnętrzni w tych utworach, bo to jest materiał, który ewidentnie może być nawet przepracowaniem w jego wykonaniu niektórych traum, które ma, rzeczy, które nie do końca w jego życiu są okej i z którymi on jest dzisiaj okej. Przelał to na papier, przelał to na muzykę. To jest, mimo tego, że jest wolne, delikatne, mimo tego, że jest to transowe, elektroniczne trochę, mimo tego wszystkiego to jest kurwa ciężkie, bardzo, bardzo ciężkie. Ogólnie myślę, że sporo ludzi, którzy pokochali Janna za Gladiatora, odbije się od tej płyty. Myślę, że stwierdzą, że to nie jest muzyka dla nich, że Jann stał się artystą już, który robi muzykę nie dla mas. I to jest prawda, i tu się zgodzę, ale to jest tylko szacun dla niego, bo te wydawnictwo pokazuje, że on jest artystą pełną gębą, pokazuje, że chce, że będzie robił to, co chce robić i to jest mega po prostu takie szczere i niezależne od nikogo. Miałem pewne obawy po Gladiatorze i tam były też kolejne utwory, tam gdzie był ten teledysk w windzie, nie pamiętam jak ten kawałek się nazywał. Zachodziła mnie obawa, że troszeczkę zacznie próbować robić hity takie do radia, trochę, trochę nie, trochę będzie taki rozerwany pomiędzy tym, co chce wytwórnia, a tym, co on chce, ale on to wszystko odrzucił, on poszedł totalnie w stronę z tego, co chce robić. Ta płyta jest mega spójna, mega takie ma takie flow, jakby to powiedzieć, takie trochę bardzo uduchowione, ale jednocześnie kojarzące się z jakimiś takimi koszmarami, po prostu z takimi traumami nieprzepracowanymi w życiu, cofaniem się w te najgorsze rzeczy po to, żeby je wyrzucić w muzyce od siebie, tak? I to jest bardzo dobry rodzaj terapii dla ludzi, którzy mają problemy z przeróżnymi rzeczami. W taki sposób muzyk wyrzuca to i często oczyszcza się i często sprawia, że po prostu żyje mu się lepiej, mówiąc całemu światu o tym, co Nie gra, co jest nie tak, więc dochodzimy do kolejnego utworu. To jest utwór Decision. To jest na pewno najtrudniejszy i najbardziej jakiś finezyjny wokalnie utwór. Tam jest mnóstwo, mnóstwo takich mega wysokich dźwięków, tego rejestru głowowego, ale takiego turbo trudnego, takiego czasami wręcz gwizdka. Jest mnóstwo takich ciekawych zabiegów wokalnych. To się oczywiście dalej wszystko trzyma w stylistyce. To jest bardzo fajny kawałek. Popisy wokalne. Tam są popisy wokalne. Ten utwór naprawdę pokazuje, jakie Jann ma możliwości, których nie zawsze chce wykorzystywać, nie zawsze musi to robić, ale w tym utworze pokazuje całą gamę brzmień od pięknego rejestru piersiowego do takich turbo wysokich dźwięków, które mało który wokalista na polskiej scenie byłby w stanie wyśpiewać. No i tutaj dochodzimy praktycznie do zakończenia płyty, bo zostały nam już tylko dwa kawałki i to są kawałki Kiss Kiss oraz What Do You Want From Me. I to są dwa najsłabsze kawałki na tej płycie. To są dwa najsłabsze kawałki na tej płycie. Kiss Kiss to jest utwór, którego ja chyba nie jestem zupełnie targetem. Monotonny, bez wyrazu tekst. Po prostu może już jestem za stary na niego. Nie jest dla mnie. Nie trafia to do mnie. Ten numer do mnie nie trafia. I co do utworu, który kończy tą płytę, czyli What Do You Want From Me, to już tutaj się wypowiedziałem. Ogólnie podsumowując całe to wydawnictwo, jest to bardzo spójne, bardzo fajne, bardzo nostalgiczne wydawnictwo. Jest to bardzo mocne takie uzewnętrznienie się Janna. Jest to rzecz, dzięki której troszeczkę zajrzymy w głąb duszy tego artysty i on nas z tym zostawia. I ta płyta naprawdę jest bardzo spójna, bardzo melodycznie, w takim jednym koncepcie. Tempa też nie za bardzo się zmieniają. Ogólnie jako minus tej płyty uważam dwa ostatnie utwory. What Do You Want From Me się po prostu nie podoba. Kiss Kiss nie jestem targetem tego, ale ogólnie jako całość jest to bardzo spójne. Na początku pomyślałem, że jako wydawnictwo takie long play, czy jeżeli wydawać coś jako płytę, jako długogrającą płytę, to powinno być tych utworów więcej. Jednak po przesłuchaniu tego stwierdzam, że bardzo dobrze, że to ma tylko 7 utworów, bo gdyby w tej samej stylistyce były jeszcze 2-3 utwory, to już byłoby nudno. A tutaj mamy na tyle tego materiału, że nie zdążymy się znudzić. Te 25 minut to jest tak, że my nie zdążymy się tym konceptem znudzić, a koncept jest spójny, każdy utwór ma coś charakterystycznego, coś innego, jest troszeczkę z innej strony ugryziony, ale całość jako dzieło jest bardzo, bardzo spójna, bardzo fajna i jestem jak najbardziej fanem tej płyty, żebyśmy Powiem tak, i po przesłuchaniu tej całości jeszcze bardziej doceniam Janna jako artystę, mimo tego, że to nie jest tak, jak wiecie, muzyka, której ja słucham na co dzień, jeszcze bardziej doceniam go jako artystę i naprawdę i przekonuję się do niego coraz bardziej. Dla mnie on pokazał, że po prostu ma pomysł na siebie, na tworzenie muzyki, na tworzenie całych płyt, na opowiedzenie jednej spójnej historii, na wylanie emocji z pewnej części jego życia, przelanie jej na muzykę, na papier, jeżeli chodzi o warstwę tekstową, przerobienie tego na dźwięki, które ma w głowie, na wokale i pokazanie tego w jednej spójnej całości, danie nam razem z okładką macie tutaj. Jest to naprawdę, jeżeli ktoś lubi tego artystę, jeżeli ktoś lubi w ten sposób słuchać muzyki, 101% polecenia ode mnie. Sprawdźcie to, bo to jest kurde fajne przeżycie. Jeszcze na słuchawkach puścić sobie te dźwięki. Produkcja jest bardzo dobra. Zagłębiamy się w ten świat, on nas zaczyna otaczać, jest smutek, jest nostalgia, jest po prostu coś ciekawego, coś, czego nie usłyszycie dzisiaj w radiu. To nie będzie Gladiator, tu nie będzie hitów, to nie będzie, wiecie, tutaj nic was nie zainteresuje na pierwszy strzał. Musicie tego posłuchać od deski do deski, najlepiej dwa razy i wtedy możecie wypowiedzieć się na temat tej płyty. Jest super. Jest super. Tyle ode mnie, Gumiś, potęga wokalu. Piszcie, co wy o tym sądzicie. Dajcie suba, łapkę w górę, dajcie lajka, moi drodzy. W piątek gramy koncert w Opolu. Jeżeli ktoś jest Opolan, to zapraszamy. Słuchajcie, preorder naszej płyty już można zamawiać. Oczywiście znajdźcie Snowblind. Możecie zamawiać już w listopadzie, wydajemy płytę. Zapomniałem o tym powiedzieć. Można już zamawiać naszą płytę pod tytułem Słaby Album ukaże się w listopadzie. Już teraz możecie go zamówić razem z koszulkami i merchem, także zróbcie to po prostu, jeżeli ktoś lubi rockową muzykę, to jest naprawdę dobra płyta. Tyle ode mnie. Siema.